Może najpierw zacznę od tego, dlaczego fotografia. W 2014 roku zaczęłam studia jako grafik komputerowy i tam miałam zajęcia z fotografii i to była miłość od pierwszego wejrzenia. Naprawdę pokochałam właśnie fotografię, a szczególnie fotografię czarno-białą. Tutaj tytuł mojej pracy Obawy nie daj się im złapać. Chciałam właśnie opowiedzieć o przemocy, która nie jest widoczna na pierwszy rzut oka i która nie zostawia śladów fizycznych. Ta właśnie czarna rękawiczka, ona symbolizuje takie nasze strachy, obawy, jakichś naszych manipulantów, złych doradców, strach, no i także mobbing. I to wszystko nas otacza i próbuje na nas wpłynąć i czasami to się właśnie udaje. Tak, i właśnie, co bym jeszcze mogła powiedzieć? Że właśnie nawołuję też poprzez ten swój tytuł do tego, żeby właśnie nie dać się złapać tym złym doradcom czy złym emocjom, ponieważ to wszystko prowadzi do zaburzeń lękowych, czy też różnych poważnych takich chorób psychicznych, w tym też właśnie depresji. No i w sumie moją fotografię i właśnie ten przekaz mogłabym też podsumować takim ciekawym cytatem, który ostatnio znalazłam w internecie. I autorem jest Gal Anonim. Puka strach do drzwi, otworzyła mu odwaga, a tam nikogo nie ma.
Brawo.